Siema, z tej strony Matu i witam was bardzo serdecznie w jednym z ważniejszych, znaczy najważniejszym odcinku SkyWarsów, bo dziesiątym. Cieszę się, że dotrwaliśmy do dziesiątego odcinka. Oczywiście będę dużo, dużo jeszcze nagrywał SkyWarsów, ale yy, dzisiaj będzie dłuższy odcinek, tak około piętnaście dwadzieścia minut. No bo widzieliście zresztą w PokeWarsach, mówiłem, że mam ten fajny program i takie tam. I dzisiaj planuję zrobić dwa odcinki, jeden sam, a drugi z moim kolegą Michałem. Ci, co są moimi kolegami, wiedzą, kto to. Ci, co są widzami, których osobiście nie znam, to nie wiedzą, kto to, ale się dowiedzą. No i tak myślę, że dzisiaj zagram z Michałem, bo no zagram. Na Skype'ie się zgadamy i będziecie go słychać głośno i wyraźnie. Dobra. Kurwa mać, ja pierdolę. Ale gówno. Yy. Ja walę klocka. Boże, zajebiście po prostu. Jezu, nie mam perły. Dobrze wiecie, że uwielbiam perły kresu. Ym... Dawno nie było Skywarsów z tego powodu, że po prostu na PokeWarsach bardzo dobrze mi idzie. Zawsze mam y, dużo wyświetleń i y, ej, i y, no i, i mam zawsze dużo łapek w górę, mało w dół, a, a na SkyWarsach to niestety, ale jest trochę, jest mało wyświetleń. <gasps> Jaki debil! Jaki... Co za rak? Za, zabije mnie, co nie? Ja pierdolę. Jak on mógł mnie zabić, jak przecież miałem dużo życia? <laughs> Za to kocham Minecrafta. O, fajna mapka. No i po prostu mam mniej, mało wyświetleń. Łapek w górę też jest mało, a więc oczywiście jak filmik wam się spodoba, to zostawcie tą łapkę w górę, żeby mnie zmotywować do nagrywania SkyWarsów, bo dobrze wiem, że ci, których osobiście znam, to uwielbiają SkyWarsy i, i ciągle mi mówią, żebym je nagrał. A więc motywujcie mnie łapkami w górę, żebym nagrywał dalej PokeWarsy. Co ja w ogóle kurde robię? Co ja w... Nie, no zajeb... Nie mam nic do...
To trochę sobie poczek- poczekam, bo jak widzicie jest, jestem pierwszy z dwunastu. O, już jest drugi pączek. No i fajnie by było, gdyby na takiej mapce były tylko dwie osoby, ale tak nie będzie oczywiście. Więc ja sobie trochę poczekam. Trzy osoby, cztery osoby, pięć osób, sześć osób, siedem osób. Fajnie. Osiem osób, zajebiście, osiem osób. Dziewięć osób, dziesięć, jedenaście. Fajnie, zaraz się zacznie ręka. I dwanaście osób, tylko nie rozumiem jednego. Czemu to jest takie powalone, że jak jest na osiem, jak jest arenka na osiem osób i są cztery osoby, to jest już odliczanie yy, do dwudziestu. A jeśli, a jak jest na dwanaście osób, to wtedy dopiero przy dwunastu jest odliczanie, więc piszcie, co o tym sądzicie, czy to jest słabo zrobione, czy po prostu ja coś wymyślam. No ale dalej gramy. Myślę, że teraz mi dobrze pójdzie. Uwielbiam tą mapkę i mam jeszcze dobre itemy. Dobra. Szybko, szybko, bo znowu mnie ktoś zaatakuje znienacka. I bum, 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 nie ma nikogo. Za... No... Wiem, że mnie zepchniesz, gnoju, ale ja to zrobię pierwszy. Nie myśl sobie, że tak łatwo... O Jezu, Jezu. Tak łatwo... Nie! Zajebiście, zepchnie mnie skurwiel. Kurwa mać, no. Ja pi... To jest moje trzecie podejście do tego odcinka. Naprawdę trzecie. I ostatni raz w pierwszym podejściu wygrałem arenkę. No, ciągle przegrywam, kurde. Dawno nawet w finale nie byłem. Może teraz. Może. Ja w to wierzę, że teraz. W ogóle... Yy, nie pytajcie się, czemu nie mam już dużych słuchawek. Po pierwsze, te mi odpowiadają i są wygodniejsze. Nie, nie do filmików, że wygodniejsze, ale do ogólnie używania są wygodniejsze. Yy, I nie pytajcie, co się stało z tamtymi. Jeśli mnie zapytacie, to może wam odpowiem. Ale to jest śmieszne. Nie no, spieprzaj, wiedziałem, że będziesz ze mnie, we mnie strzelał. Ej, gościu.
Nie, nie, no. No jak? Ja pierdolę. Kurwa. sześć minut i piętnaście sekund, a ja ani jednej walki nie wygrałem, no. Boże, jakim ja jestem Januszem. Przecież jeszcze niedawno tak dobrze mi szło. Ja pierdzielę i tutaj pewnie też nie ma walon... Ja tego nienawidzę, jak ktoś wychodzi i jest czas od początku i potem jeszcze ktoś wejdzie i znowu jest od początku, no. Kurde. Może z Michałem będzie mi lepiej iść, jak będę miał z nim sojusz. I nie ma w ogóle... Ja pierdzielę. Wiedziałem, że nie będzie tutaj też skrzynki. Yy... Ej, co to za lagi? Znowu na tej mapce mam lagi. Ja, ja to pamiętam jak... Na pewno, na pewno miałem na tej mapce lagi. Pamiętam to jak dziś. Ej. Nikt jeszcze nic nie ma, bo nikt jeszcze się nie, do, nie dostał do skrzynek. Ale widziałem tam gościa, który już był blisko. Super, a ja nawet nie jestem w jednej czwartej drogi. No kurde, co to za lagi przy kopaniu drewna? Przy kopaniu drewna? Ej no. Oszczędzę wam oglądania tej katastrofy. No i od razu jakoś jest, jakoś jest lepiej, co? No bez jaj, no takie lagi to mogą się zdarzać na komputerze, który, który ma ten, jak to się nazywało? Super, nawet nie pamiętam. Tą słabą kartę graficzną, ale nie na moim, no. Ja pierdolę, kurwa mać. Chuj wam w dupę, idę spać. Ja pierdzielę. <laughs> Nie można tak, no przecież ja jestem taki kur... Lubię tą mapkę, ponieważ jest, wszyscy są tutaj blisko i są tylko cztery osoby. Tutaj myślę, że wygram. O, mój sojusznik właśnie wygrał arenkę. Nie wiem, czy to w tym, czy w tamtym podejściu, ale to był mój sojusznik, którego, z którym nie wiem, co się stało. Zazwyczaj u mnie sojusze nie wypadają, że mm, nie pójdę do kogoś albo zostanę wcześniej zabity. Ja pierdzielę, to jest po prostu chore i powalone.
Ja pierdolę. No przecież to jest jedno i to samo, no kurde. Przynajmniej mam łuk. Zarąbiście. I w takiej sytuacji nie wiem, co zrobić. No to mam ten sam pomysł co ty, gościu. Wyobraź sobie. Pójdę, pójdę się kopać na środek. Dobra. A Jezus! Zaraz mnie zabiją. Jest! Kurde. Kurde. Czemu ja nie wziąłem mieczyka? No mogłem zareagować, no. Ja pierdzielę, ale to i tak było po prostu niesamowite. Dwóch na mnie idzie, są już minecraftowy, dwa bloczki minecraftowe ode mnie. I w jednego strzelam, to spadł, a drugiego miał ostatnie żytko i też, i też go zabiłem. Boże, to był po prostu fart, ale też moja zwinność. Tylko że szkoda, że już z tym drugim sobie nie poradziłem. Gdybym miał oczywiście strzały, to bym wygrał, no ale nie miałem strzału. A jakże, kurde. A jakże. Mhm. I... Jest! Udało się, ale to było dobre. Ale takiego czegoś jeszcze nie zrobiłem. To chyba była moja najlepsza akcja w Minecrafcie. Dotąd. Nie, nie jestem podjarany, bo sami wiecie, co się później stało. No. Pierwszy raz byłem w finale. No i oczywiście musiał mnie gnój zabić. Ej, nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Kurwa ma. Ja pierdolę. Znowu przegrałem. Boże święty.
Jedną walkę, którą wygrałem na ostatnie trzy, na ostatnie dwa podejścia. Wraz z tym to wombo combo. Podwójne combo. A tak to to nic, no kurde, nic się nie dzieje, nie mam formy. Może z Michałem będzie lepiej. Ja pierdzielę, co to... Ja jestem po prostu Januszem Minecraftowym. Oczywiście możecie docenić to, że robię dłuższy odcinek specjalnie dla was i zostawić łapkę. Nie wiem, czy to już mówiłem, czy nie, bo to jest trzecie podejście, więc może mi się to mylić, ale oczywiście za to, że nagrywam ponad piętnastominutowy odcinek, zostawcie tą łapkę. Mm, dobra, jest git. Teraz może mi pójść, chyba że ktoś, chyba że ktoś mnie znienacka, jakiś debil schujały. Wolę nie ryzykować. Uff, już myślałem, że... Ej, fajna jest ta mapka chyba, bo tu są trzy skrzynki. Jak się nie mylę. O, fajnie. Zaraz ktoś mnie zabije. Ja to wiem. A, jestem. Jestem gotowy do walki. Nie! No kurde! Ja pierdzielę. Z pierwszej. Nie no. No. Nie odpuszczę. Ten odcinek może trwać nawet i pół godziny, ale ja muszę wygrać chociaż arenkę. Chociaż, no ja dużo nie wymagam. Jedną arenkę na dwudziestominutowy filmik, no. Boże święty. Balony. Kiedyś nienawidziłem tej mapki, teraz ją lubię. Nawet bardzo. Bo jeśli się chce przeteleportować, to jest osiemdziesięciopięcioprocentowa pewność, że się nie spadnie. No bo widzicie, to jest takie, takie, no sami widzicie jakie. Jest zniekształcone. Ym... Ja chcę soja, chociaż i tak do ciebie się nie dostaniemy. A jak już się dostaniemy, to cię zepchnę. Przygotuj się. On pewnie jeszcze wybierze tą Karolinę chujową pierdoloną. Jestem taki wkurzony. Dobra. Jest. Uf. Dobra, i nie będę miał perły. Ja mogę się założyć, że nie będzie perły. Fajnie. O, jest fajnie. Tylko jedna.
Dobra, trzeba się zorientować w terenie. Szybko. Są strzały, fuck yeah. I jesteś tam, nie ma. Cię. <gasps> Mam szansę. Proszę, żeby... Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. O kurde! Jedno serduszko. Fuck logic. Besztyk. Hmm. Tutaj raczej, raczej się już długo nic nie wydarzy. Zostały trzy osoby, więc jest dobrze. Nawet bardzo. Bo na balonach to jest dość dobrze. O, mam nawet złoty napierśnik, nie zauważyłem go. Trzy osoby zostały, w tym ja. Z dwunastu osób zostałem. Dobra, mam tutaj jeszcze kamień. Jeśli ten gościu... No. Ciekawe, czy mu chodzi o sojusz? Bo takiego porozumienia sojuszowego jeszcze nie znam. Dobra, uciekł. Wiedziałem! Wiedziałem, że ten debil będzie... Ja! Jest po prostu pojebany, no. Kurde. Nie, ja nie spocznę na tym, dopóki nie wygram. Mówię wam, dopóki nie wygram, to nie spocznę. Jeszcze skurwiele powychodzili z gry. Kurde, było osiem osób i muszą wyjść, ja pierdolę. Boże, zaraz się wkurwię i wyłączę to, Boże. To jest naprawdę. Na siedemnaście chyba minut teraz trwa już ten odcinek. Ani razu jeszcze nie wygrać arenki. Boże, ile już tych arenek grałem? Tak z może sześć? Coś takiego. O, przynajmniej są dwie perły kresu. Fajnie, fajnie. W jednej skrzynce to jest lepiej niż czasami w trzech. Dobra, tutaj trzeba oczywiście zmienić i fajnie. Nie!
Kurwa mać, no. Przecież to jest po prostu już jakaś klątwa czy coś takiego. Ja nie wiem, jak to w ogóle jest możliwe. Czemu jestem takim chorym pojebem? Ale to będzie się długo konwertować. Te trzy filmiki tak je-, jeden w całość to będzie pewnie z tysiąc trzysta megabajtów, czyli gigabajty trzysta megabajtów. Dobra. Ostatnie pięć, ostatnie dwie arenki. Jeśli nie wygram, to jestem debilem. No Jezu. Przecież jak gdybym tą poprzednią walkę miał mieczyk, to bym miał wygraną, no. Czemu jestem takim chorym pojebem? Przynajmniej mam całą zbrojkę chyba. Chyba. Nie, oczywiście, nie ma spodenków. Spodenek. Nie wiem, jak się mówi. Dobra. Jak teraz mi nie pójdzie, tą perłę to zostawię na specjalną okazję dla jakiegoś debila, żeby go zaskoczyć. O. Spier... Jezu, gdybym ja to jeszcze przegrał. Tu jest ten debil. A! Ostatnia arenka. Jeśli nie wygram, no to po prostu... No trudno. Bywają i takie. Przecież pamiętam taki filmik, chyba dziesiąty z serii Skywarsów, gdzie wygrałem chyba trzy arenki, a nagrywałem wtedy jeszcze dziesięciominutowe filmiki, no. To jakaś patologia i znowu nie mam spodenek. Teraz... No spierdalaj, kurwo stara. Czemu ja dzisiaj mam takie nieszczęście? Ostatnia arenka, ostatnia arenka na dziś. Ja wam mówię, ostatnia. Jeśli nie wygram tej arenki, albo jeśli nie wygram dwóch walk na tej arence, Muszę albo wygrać arenkę, albo wygrać dwie walki. Jest. I... A jeśli nie zrobię jednej z tych dwóch rzeczy, to mówicie, możecie do mnie mówić w komentarzach, piszcie do mnie, że jestem ma- Minecraftowy Janusz. Tak do mnie mówcie. Jeśli oczywiście, chyba że wygram tą arenkę, chociaż to jest bardzo, bardzo mało prawdopodobne. Zaraz ktoś mnie zaatakuje. A może nie? Jest i mieczyk, witam w teamie. Dobra, no właśnie. Nie. Perła na specjalną okazję. Jezu, jeszcze dziesięć osób zostało, to będzie druga, długa część. Nie. Co ja w ogóle pieprzę? To będzie długo trwało, ja to wiem. Dobra, idę na walkę. A więc wiecie, jak macie na mnie mówić przez najbliższy tydzień. Mam nadzieję, że filmik wam się spodobał w taki sposób, że mogliście się ze mnie śmiać przez ponad dwadzieścia minut. Tylko że mi już nie jest do śmiechu. A więc mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie lajka i zasubskrybujcie mój kanał. Niedługo będzie sto widzów i specjal, ale nie powiem wam jaki. A więc do zobaczenia i siema!